Witajcie, jebani Minecrafterzy, mam dla was ważny komunikat. Odpierdolcie się od Kamila. Dłubaliście w nosie i zadaliście swoje gile, kiedy on nagrywał dla nas poradniki. Nie dostał za to ani jednej jebanej złotówki. I robi to dalej, bo to jego pasja. On ma widzów, a wy macie jebaną gimbusiarnię dziś z podstawówki. Nie macie nawet kurwa prawa, żeby zaminusować jego filmik, a tym bardziej nagrać totalny bełkot, w którym to mówicie, że nie chcecie nikogo obrażać. Widać kurwa, jakimi jesteście lamusami. Bez tej jebanej gry zwanej Minecraftem byście nie mieli ani jednego widza, bo jedyne co potraficie robić, to właśnie odpalić frapsa kurwa i nagrać budowanie domków, przechodzenie escape'ów i chuj wie co jeszcze. Robicie to tylko i wyłącznie dla własnych korzyści, żeby dostać partnerstwo z YouTube i zarabiać na tym. Chuj was obchodzi, chuj was obchodzą wasi widzowie. Zrobicie konkurs o jebanego gift code'a i znowu złapiecie kilka tysięcy wyświetleń i kilkaset widzów. Kim wy w ogóle kurwa jesteście? Wydaje mi się, że nagraliście to jedynie po to, aby wywołać wojnę, która i tak w ostatecznym rozrachunku przyniesie wam kilkadziesiąt subów więcej od gimbusów i hejterów. Radzę wam uważać, jesteście na czarnej liście, którą będę śledził. Jak tylko zobaczę, że o coś prosicie, czy jak wy to nazywacie, żebrzecie, na pewno nagram odpowiedniego audiologa. Na razie.